Hej, cześć, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. W sumie to witamy się we dwie. Zostawcie koniecznie kciuka do góry, subskrypcję, no i lecimy z kolejnym filmem. Witam się z Wami dzisiaj znowu w kuchni, bo postanowiłam, że zrobię takie y, ciasteczka z jabłkiem, coś, ale jak są w maku. I pokażę Wam, jak je zrobić. Wychodzą przepysznie, nawet bym powiedziała, że lepsze niż w McDonaldzie, więc zostańcie ze mną. Ja sobie na początek pokroiłam jabłuszka na ćwiartki, obieram je ze skórki i jabłka trzeba pokroić na małe kawałki, w kosteczkę najlepiej. Ja y, jestem leniuszkiem, więc zrobię sobie to w Thermomixie, ale oczywiście y, śmiało kroimy w kostkę jabłka. Y, Później je wymieszamy, dodając trochę cukru i cynamonu. Y, Ogólnie ile tych jabłek? Y, Ja mam trzy takie większe jabłka. Tak wyglądało jedno, więc jest dość spore. Ale mam też y, duże ciasto y, trzysta gramów y, francuskie. Y, ja zamiast cukru użyję sobie ksylitolu. Y, daję tak niewiele tego, żeby te jabłka nie były za słodkie, bo te moje jabłka są dość słodkie, więc daję około dwóch łyżeczek. Cynamon. Cynamonu dałam takie półtorej łyżeczki. W komentarzu Wam napiszę w ogóle cały ten przepis, jak zrobić te ciasteczka. Nie w komentarzu, tylko w opisie Wam napiszę. Tak więc jabłka z cukrem i z cynamonem damy na patelnię. Dołoży, dokładamy tutaj trochę mąki ziemniaczanej i je trochę podgrzewamy. One wtedy zdobędą taką budyniowatą trochę, kisielowatą konsystencję. To jest ważny krok. Woda z naszych jabłek nie wypływała. Tak jak mówiłam, ja mam dużą wersję. Wiem, że jest duża, bo jest tu napisane, że jest większa. Tam sobie kroję na takie prostokąciki wzdłuż i na to będę nakładać jabłka i będę je tak składać na pół. To Wam zaraz pokażę. Ok, więc ja kroję je tylko wzdłuż. Staram się mniej więcej na takie same pokroić, chociaż yy, różnie to będzie. Wy się możecie trochę bardziej postarać, <laughs> żeby było równo. Ten ostatni mi wyszedł kiepsko, bo powinnam zrobić najpierw tu na pół i tutaj podzielić. Tak zazwyczaj tak robiłam, ale nie wiem, co mi dzisiaj strzeliło. I teraz tak, łyżeczką sobie wykładam moje jabłka. I tak jak mówiłam, kładę je tylko na połowie. Oczywiście możecie je przekroić tutaj na pół i składać dwa, ale ja uznałam, że teraz po prostu złożę to ciastko na pół i wydaje mi się, że to będzie miało y, większy sens. Zostawiam oczywiście wolne brzegi.
I tutaj sklejam. Dociskam widelcem, robiąc takie ładne wzorki. Jak profesjonalista oczywiście, nie? Robię dziurki tym widelcem też, nie za dużo. Tak przygotowane ciastka daję na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Powtarzam przy wszystkich ciasteczkach. Jak już mam gotowe ciastka, to rozbijam sobie jajko. Jajko rozbełtowuję. I tak roztrzepanym jajkiem smaruję każde ciastko. I teraz tak, ja zrobiłam duże te ciastka, bo lubię takie, ale nic się nie stanie zupełnie, jeżeli zrobicie tak naprawdę dwa razy więcej i zamiast takiego jednego wielkiego ciastka przekroicie sobie po prostu jeszcze to na pół i złożycie je tak, żeby mieć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, żeby mieć dziesięć albo żeby mieć osiem ciastek, bo możecie zrobić je lepiej wymierzyć i też będzie git. Ja robiłam kiedyś mniejsze, ale jedno ciastko zawsze było za mało, więc yy, stwierdziłam, że zrobię dzisiaj duże ciacha. Piekarnik mi się nagrzewa już do stu osiemdziesięciu stopni na termoobiegu i takie ciastka będę piekła około pół godzinki. Ciastka wysmarowane jajkiem i delikatnie posypuję sobie. Siemanko w niedzielę. Jest y, godzina ósma rano, ja jestem po pierwszym makijażu, jadę dzisiaj y, do cioci babki na zmianę swoją.
Kieruj się na wschód. Następnie skręć w prawo.
Tak, mam już włączoną nawigację, jadę do cioci babki, dzisiaj będę parzyć dla was kawę, więc pamiętajcie, że tam czasami możecie mnie spotkać, jakbyście chcieli, a jest naprawdę dobra kawa. Więc ja się zabieram już y, za drogę, jadę. Będziemy dzisiaj jakieś fajne rolki może nagrywać, więc też Wam pokażę może proces, jak mi się uda. Ja jestem nieogarnięta, ale mam jeszcze bardzo dużo czasu do otwarcia, więc mam taki plan, że jadę do ciuciu babki, robię wszystko to, co muszę zrobić na otwarcie, potem się pomaluję, bo mam ze sobą cały kuferek, więc na pewno znajdę <laughs> coś do makijażu. Wzięłam swoją gąbeczkę, pędzle oczywiście też mam, więc jadę i się będę malować dzisiaj w ciuciu babce. Pa! Tak jak Wam mówiłam, ja się jeszcze muszę ogarnąć. W ogóle wczoraj wielkie lustro.
Yy, wczoraj byłam w galerii, przedwczoraj byłam w lumpie i jeszcze mam taki plan dzisiaj, yy, że jak wrócę do domu, to Wam zrobię taki unboxing, co kupiłam. Myślę, że kupiłam jakieś fajne rzeczy. <laughs> Tak mi się przynajmniej zdaje, ale zobaczymy, czy to będzie prawda. Jakiego tu podkładu użyć? W domu mam swoje ulubione na co dzień. Jest tak ciemno na razie, ale nie chcę zapalać światła, żeby sobie nikt nie pomyślał, że to już jest otwarte i można przychodzić, bo jeszcze jest zamknięte. Wezmę podkład z Lancolma, ale bardziej go rozrabiam, bo on jest taki suchy, tępy mat, więc o kurde. <laughs> Tak, makijażystki też popełniają błędy, słuchajcie. To nie jest tak, że my to jesteśmy super idealne i wszystko mamy perfekcyjne. No, jak widać nie. Yy, pokazałam Wam, że używam tych pudrów od Maxineczki, bo uważam, że ten puder pod oczy jest genialny. Naprawdę mega mi się on podoba. A teraz yy, ten rozświetlający użyję na sobie, bo użyłam tego Lancolma. Yy, dokładnie ten. I on jest y, bardzo matujący, więc myślę, że jak go rozświetlę właśnie takim y, rozświetlającym podkład, y, pudrem, to myślę, że on, że to może wyglądać w sumie nawet spoko. Jak skończę makijaż, to podejdę do światła lepszego i Wam pokażę, jak to się ze sobą połączyło. I zobaczymy sobie też, czy, czy ten puder się utrzyma lepiej niż y, ostatnim razem, nie? Czy się znowu wyświeca jak wiadomo co. Mamy już całą bazę, to lecimy teraz y, z konturowaniem. Brwi stawiam teraz na mydełko i tak jak Wam mówiłam w shortsie, lepiej to robić zanim się zrobi makijaż. Ja oczywiście zapomniałam dzisiaj, więc postaram się zrobić to, żeby było jak najlepiej. Brwi postawiłam na mydełko. Ja tak mówię do Was z przerwami, bo tutaj lodówka zaczyna chodzić, to jest strasznie głośno i nic byście nie słyszeli. Yy, więc tak, brwi postawiłam na mydełko, chociaż wolę żel, ale yy, skończył mi się ten żel z Claresy, a nie mogłam go dorwać w Hebe, byłam już trzy razy i one, tam jest duża promocja w Hebe cały czas na tą Claresę, więc zamówiłam sobie przez internet i powinno jutro już być, więc od jutra będę sobie robić brwi moim sposobem. Tak wyglądam w ciemniejszym świetle, zaraz pójdziemy do okna i pokażę Wam, jak wyglądam już w takim dziennym, naturalnym świetle. Idę do światła, już tu szłam, ale dostałam telefon. Tak wygląda mój makijaż w świetle naturalnym.
Wydaje mi się, że wyszło całkiem nieźle, więc że jestem w kawiarni, no to dzień należy zacząć od kawki. Ja w ogóle mega lubię robić kawę, nie? To jest taki fun fact o mnie. Uwielbiam robić kawę. Tu już mam zrobione espresso. Nie mleko. Kiedyś uczyłam się robić latte arty. No, teraz mi jeszcze tak trochę wychodzą, ale to już nie jest to samo. Jak tylko jesteśmy w okolicach plaży, to trzeba zejść na plażę, bo piesek nie odpuści. Bójcia! Cześć!